Witam Was w kolejnym odcinku mojej serii przygody z Jogim. Dzisiaj mody na dziś to y, single player commands, to jest to, cyk, tutaj, no, to znaczy, no jest, tak, i rei minimap. I właśnie teraz będziemy oznaczać punkt, tylko jak to się robiło. Y, o Jezu, o, o, nie wiem, będę klikał, o jest. Ym, no to zrobimy oczywiście różowy kolor, tylko jakoś, a, no, e, e, cyk, no, taki troszeczkę, yy, cyk. Albo dobra, niech będzie taki, nie chcę mi się bawić. No, nie nazwałem go. Mm, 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 mm. Mm, jeszcze jeden trzeba zrobić. Dom. O, jest nie to. Okej. Dom. A zmienimy mu kolor, bo ja lubię, nie lubię takiego. Był różowy. Jeszcze ja chcę. O, tamten też był fajny. Nawet się nie patrzę. Dobra, bo pół odcinka stracimy na pitolenie. Zaraz będzie różowy? Ja. Nie no, dobra. Różowy. Mm, back. Okej. Mamy dom. Dom. I teraz tak. Wiele osób, znaczy wiele, <laughs> cztery chyba, mówiło mi, żebym tutaj nie robił wyżej, bo nie ma potrzeby na razie, tylko zrobił sobie taki tarasik. A więc ja to zrobię poza odcinkiem, kiedy indziej. Mm. No nieważne, deszczyk się rozpadał. No i pewnie się zastanawiacie, co było przed filmem. Przed filmem było pokazane to, o, to, mm, mm, te, te. Tam jest na dole ten kopalnia. Mm, To o, jest tutaj, ponieważ y, mod na tam wtedy, o kurde, zacinam się dziwnie. Tamten mod, który był w odcinku, który go przez przypadek usunąłem głos, ponieważ pomylił mi się z jeszcze poprzednim odcinkiem. Usunąłem do niego głos, tak. I no, przypadkiem klikłem nie ten, o, co trzeba, nie? I się przypadkiem popsuło. I był tylko najważniejszy moment, czyli ten, w którym zdobyłem Diaks. Diaks cztery. Mm, nie wiem jeszcze, jakie wykorzystamy. O tak, osiem. Bo już nie mamy miejsca w skrzynce. Mhm, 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 mhm. Cyk. O, o ja. Byłem sobie, to znaczy poszedłem troszeczkę dalej od domu, tylko się zgubiłem, dlatego zainstalowałem y, mod ten, ten y, single player command. O Jezu, tam trzeba coś zrobić, bo deszcz mi pada do chaty. Um, a, zapomniałem, to trzeba chyba na piasku stawiać, tak? Trzeba na piasku? Nie trzeba. Kitują. Cyk. Nie wiem, skąd ja to... A, bo ja wie... długo była przerwa, naprawdę bardzo długo, bardzo. I zapomniałem wszystko. Wszyściuteńko, ponieważ miałem problemy z komputerem. Nie mogłem sobie grać tak, jak lubię. Co ja w ogóle robię? No. Okej. No. I nie dokończyłem. Mod na tamten odcinek to Airship... Nie pamiętam nazwy. Na balon. O, na balon. Coś laguje troszeczkę, chyba przesadziłem z tym widokiem. Nie. Mhm. Okej. No, tak. O, tak, od razu lepiej. No i na tamten, no i nie uzbierałem diamenty, ale nie mogłem znaleźć żelaza, więc w tym odcinku, tamten odcinek trwał za dużo, to musicie przyznać, za dużo, za długo. Jezu, jakie błędy. Dobrze, że nie mówię tak.
A, bo to są dwie różne. No nieważne. Zejdziemy do kopalni jeszcze raz, ale tym razem ja nic nie będę nagrywał. To znaczy nagram tylko jak znajdę żelazo. Yy, mm, no i musiałem jeszcze, są skóry, dwie skóry tylko. Będę musiał iść trochę pozabijać tych ludków. Ludków. O Jezus Maria, to dobrze. Tak, y, dwa, trzy, to znaczy dwa. A ja miałem wziąć kamień. Raz, dwa. Cyk. Węgiel tu. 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 O, o, patyki najpierw. O. No. Na moim kanale zapewne niedługo pojawi się seria Hardcore. Hardcore. Hard. Dobra, nieważne. Hardcore. Hardcore, o, no. Hardcore. I no, i to się pojawi. Właśnie. Bo ja lubię, jak się pojawia. No. Co by tu wam jeszcze nanudzić? La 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 la, wystarczy mi tego, ziom. Niepotrzebnie to wyłączyłem, ale się niech przepala się. Dobra, a my idziemy, to znaczy ja idę, wy nie. Yy, I ja tutaj robię cięcie i zobaczymy się u mnie za nie wiem ile, ile mi to zajmie, a u was będzie to klik. No, a więc jesteśmy po cięciu. Ja już byłem w kopalni, byłem na pastwisku, to znaczy na pastwisku. Yy, zna- szukałem krów. I już wam pokazuję, jak to zrobić. A więc tak, przejdźmy do craftingu. Ten u góry to, to się robi tak. Cyk, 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 cyk i cyk. No. I to jest balon. Yy, dalej. Yy. Będziemy potrzebowali dwóch silników, czyli robimy tak. Raz, dwa, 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 raz, dwa. Okej. I dwa pistony. I mamy dwa silniki. No. I będziemy dalej potrzebowali jeszcze łódkę, dispenser. Już wam pokazuję, jak się robi dispenser. Yy, pamiętam, jak się robi dispenser. Yy, chwilę. Już wam pokazuję. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O kurde, zabrakło mi. Tutaj jeszcze cobblestone i tutaj cobblestone i tutaj kładzie się redstone na dole. A tutaj u góry hook. No.
No i to tyle. Yy, coś jeszcze będę potrzebował, czy nie? Węgiel, węgiel, węgiel mi się przyda. Węgiel. Cyk. Mm. Mm, o Jezu. No przecież... Kurde. A, to nie ten przycisk. Nie wiem, co ja robiłem. Dobra, chyba tyle węgla mi wystarczy. I teraz tak. O. E, chwilę, chwilę, chwilę. Jak to się robiło? Okej. I teraz tak. Jeszcze nic nie będę potrzebny. E, kładziemy silnik i silnik. Na górze kładziemy balon, tutaj dispenser, łódka i raz, dwa, trzy i cztery. I mamy airship. Sprawdzimy, czy działa. La, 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 ale lag, lag, lag. O Jezu, faktycznie są lagi, nie wiem co. Wtedy jak szedłem do kopalni, nie było takich lagów. O, no to nie wiem, tutaj może. Klikamy i jest. Cyk. I tu można zostawić węgiel. Raz, dwa. I już. I lecimy. Da się polecieć? O, latamy! Fajnie jest. Super! Mega. O, tylko zaraz jak się w dół jeszcze schodzi, tak. O, to możemy wykorzystać mój niedokończony taras na lądowisko. Ja tak wolę tak sterować. O. Lepiej widzę. Nie wiem dlaczego. Mm. Ha, ha, ha. Mm. Ha, airship. O. Zapomniałem wyciągnąć węgla. O. O. E.
O. Jest nasz airship. Airship. Fajny. Bardzo przydatny mod. Mod. No, a więc skóry mi zostało troszeczkę. No, nazbierałem troszeczkę tego. Muszę się przyznać wam. Ale to już jest nieważne. No i plan na dzisiejszy odcinek to nie mam pojęcia. Nagrywamy dopiero, już wam mówię ile. Yy, o Jezu. O ja. O. cztery minuty. Nie, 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 nie. Tak się nie robi. cztery, jakieś jedenaście, trzynaście minut chyba. No, coś takiego. Chyba. Czekaj, nie. dwanaście minut. dwanaście minut i dziesięć sekund chyba. Tak. Jeżeli mi tak wyszło, to super. To dajcie łapkę w górę. <laughs> Nie, dobra. Mm, co by dzisiaj <laughs> zrobić? Praktycznie nic nie możemy zrobić. O, już wiem. Zrobimy sobie zbroję diamentową. O, super, diamentową. Co ja mówię? O, mało miejsca na dysku. Ja robię cięcie, cięcie, ale dziwny język dzisiaj. A więc tak, dobra. Mm, cięcie i wracam za chwilę. I już jesteśmy po cięciu. Ja coś tam usunąłem z dysku, ale znowu się wyświetla, Jezu. No, już się nie wyświetla. Um, no. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale na pewno sobie zrobimy tak, o. Weźmiemy sobie tu i będziemy sobie robić zbroję. Dzisiaj taki odcinek bardziej informacyjny na to wygląda. Czyli jak, co, gdzie i kiedy zrobić. No ale mam nadzieję, że się to komuś przyda. No, fajnie by było, gdyby ktoś powiedział: o, Jogi, jesteś zajefajny, tylko nikt cię nie ogląda, bo jesteś kejusem i gimbusem. Gimbusem jesteś. No. Fajnie by było, gdyby ktoś tak powiedział. <laughs> Dobra. Umartwianie się nad sobą. Tak to się nazywa. O. I już. Coś komputer mi dzisiaj nie dopisuje. To znaczy, nie lubi mnie teraz. Mhm. Jak już wcześniej było wszystko super i okej. I nie wiem, co się stało się. Mm. Come on, baby. Dobra, i na tym skończymy odcinek. Dzisiaj odcinek informacyjny, tak jak mówiłem. Jak, co i kiedy zrobić na następny odcinek. Mam nadzieję, że już coś będziemy fajnego robić. I ja tak lubię, jak wy mówicie, że jestem fajny. A więc do widzenia wam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Narka.